Hejka, z tej strony Yoshi, witamy w kolejnym odcineczku z GTA <laughs> w trybie biegacz. Jest ze mną Shmiya. Chodź tu,
Cześć.
Saymon i REN.
A ja?
Nie ma?
Żółciutki REN.
Haha.
Żółciutki Renik. Dobra.
Jestem
No także będziemy starać się powstrzymać
żółtym rangerem?
Ej, ale to chyba źle, nie?
Rena.
To ja muszę iść do niego. Bo my uciekamy trójkę.
Ja nie wiem, który jest. Tutaj są i tak rajdowcy, rajdowcy.
Czekaj, czekaj.
Dobra, poszedłem do niego.
Oj, coś tam Nie wiem, czy zdążyłeś.
Na pewno?
Nie wiem.
Nie wiem, która strony.
Ja cię mam u siebie na zdjęciu.
No ja też.
Ja jestem z Redem. O, S.
Tym żółtym.
A, czyli to jednak to...
Kto ucieka?
Okej.
Czy jednak
No, właśnie.
Jednak 2-2.
2-2?
No dobra. Lepiej tak, żeby on nas goni trójkę, nie?
No dobra, no to...
O Boże, my tymi gówna... <laughs> Znaczy...
<laughs> Dostarcz punto do strefy końcowej.
My tymi, kurde, na prąd autami jedziemy.
Czemu to tak pierdzi?
No dobra.
Co to jest w ogóle za małe?
Ej, czekaj, co? Aha, bo Yoshi to jest ten cel, dobra. Czego ja mogę strzelać do ciebie? Aha, nie ogarnąłem chyba.
Juuu, broń mnie! Broń mnie!
Czekaj, bo REN już tam leci za tobą.
Ja już jestem! Nie! <laughs>
Serio?
Dobrze.
Aha.
Dobrze.
Ja nie wiedziałem, o co chodzi.
Tak.
Coś takie małe trochę.
Takie małe...
Dawaj, Saymon.
No, dobra.
Dobra, to teraz wiesz.
Ja ich tam dojadę.
Wiesz, co robimy.
Tym <clears throat> bardzo fajnym autem na prąd.
Ja tu poczekaj.
Na prąd. O, to przynajmniej ma silnik normalny.
A masz. Dobra. I leć, o Jezu.
Czekaj! Halo!
<laughs> Że cię przeleciałem.
Halo!
Jak się idealnie zatrzymałem, jak w filmie akcji.
Chciałam... No, to nie tym razem. Chyba 1-1 będzie.
S?
Aha, pa.
Ja muszę wjechać.
No, this time.
A, no.
Jeszcze wjechałam w ciebie.
Ła. Za co mnie tak uderzyłeś?
<laughs> Nie wiem.
Hitem krytycznym.
Nie mam pojęcia, czekaj, to teraz... Dobra. Shmiya! Shmiya!
<laughs>
Halo! Tu, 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 tu. Tu sobie pojedź, tu.
Tył ma spoko to auto, ale silnik w ogóle, przód ma bardzo zły.
Jezu, ja nienawidzę cichych aut, nie elektrycznych.
I elektryczny silnik jeszcze.
To jest takie ciche.
Czekaj, uwaga!
Ała!
O, dzięki Yoshi za pomoc. O nie, czekaj.
Jedź, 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 ale nie nie!
O, dobrze, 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 Klaudia. Leż tak, leż. Ładnie. O, dzięki.
Ale że zostawcie ją!
O. Nie. <laughs> Nie możemy.
No we!
Ale halo, e!
Bo się możesz odrodzić, czy nie?
Nie może się odrodzić.
A, no to same.
O,
No i ładnie.
<laughs>
wyparówy.
Jak tam punto? <laughs>
Jak twoja twarz po grze.
Co mnie stukasz?
<laughs>
<laughs> Dobra, jak twoja twarz.
O.
Dawaj, Ren.
O, teraz ja jadę.
No.
Dobra, to wiesz co? Poczekaj.
<laughs>
Nie za daleko.
Tu będzie dobrze.
O, daj mi to, daj mi to, dobrze, dobrze, dobrze.
Ja jadę za tobą. O kurde. Ale za bardzo. Ty, ja z mapy wypadnę chyba. Nie.
<laughs>
O!
Dobra. Ja tu w ogóle potrzebny jestem?
Renik!
To nie mogło być tak proste, no.
No wcześniej było tak samo w sumie.
Kurczę, tak grzecznie czekały w ogóle. Aż mi was szkoda, no.
O, runda druga.
Dobrze.
<laughs>
Mi też się dzisiaj było szkoda z Hedonem.
Dobrze.
<laughs>
No wiem i co, ale ja zauważam, że tobie nie... Ciężko ci dokuczać, Klaudia, ciężko. Bo ty musisz się odgryźć zaraz.
O kurde.
O, dobra.
Nie.
Cześć!
<laughs>
Dawaj, dawaj.
My się tak nie bawimy, halo.
Ren, musimy inną taktykę obrać, kurde, chyba.
Mhm, ja ci powiem.
Dobra.
Patrz tu.
Czekaj, musimy jakoś...
Weź ściągnij ze mnie tego prądu jak najwięcej.
Dobra, dobra.
Jak to się ustawić, co?
I potem ostatnią hopką leź do końca.
Yoshi, tak. Patrz, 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 tak.
<laughs> Patrz, jak się tam ustawiły w ogóle.
Ale S to jest.
No, że co?
Bo one w ogóle nie blokowały, ty.
Ale powiedz mi, jakim cudem
Nie wiem, to powinno być, moim zdaniem powinno być 3 na 1 i jest większy sens, jak to ma 3 i jest 3 na 1, co nie?
ten mały jest wolniejszy, znaczy jest szybszy od tych super aut.
Co? No bo ja z Renem dobrze zaczynamy po prostu.
Tam, na ten, na lewo. Dobrze.
Dobra, ja jadę pierwszy. Kurde.
Dotknąłem? Nie. <laughs> Coś dotknąłem, no ale...
<laughs> No też w ogóle nie broniliście, halo.
O nie, wcale.
Moim zdaniem więcej ten tryb ma
A w kogo wjechałeś?
<laughs>
sensu, jak jest 3 na 1, co nie?
Dobra, Ren, i tak wygrywamy to.
Ale nie o to chodzi, tylko po prostu.
Jedziesz?
Tu nie ma takiej...
O kurde.
Ja!
Cofka?
Jeszcze raz. <laughs> Ja nie wiem, co ty jechałeś, ale okej.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Jedziesz?
Tak, bo to moje punto kręci się.
No chodź, bo to jest na czas, ej.
Dobra, idę. Wiem, że jest na czas. Patrz, gdzie tu przyjechały w ogóle już.
Dżuk!
<laughs>
Dobra. Masz?
Dobra, z saltem.
Na dachu będziesz dachował.
O, jaka finezja. Nie dachowałem.
Ale będziesz dachował.
Nie dachowałem. Wykręciłem śrubę. Uhu.
Ej, bo w ścianę wjeżdżasz.
Ała!
Nie? Teraz jeszcze patrz, takie uplucie totalne. I tyłem.
<laughs> O Jezu.
O nie, przegrane.
Ktoś tu ścianę zaliczył. <clears throat> O, Klaudia?
Wygrane S? Ale jakby było znowu 3 na 1, no to ten.
No dobrze, no to...
Ale ma to więcej sensu.
No.
No ale jak?
No to w następnym po prostu zrobimy.
Ma to więcej sensu, bo to auto jest ciężko zablokować.
Przecież wtedy będziesz jednym.
Wystarczy tylko lekko ominąć.
Przecież wtedy będziesz stary jednym gonił jednego typa i dwóch będziesz miał defenderów. To jest nieopłacalne.
Hi. Hi.
No bo to tak zmienia drużynowo, nie?
No tak, to faktycznie. Jest 2 na 2, więc dobrze.
No.
W sumie i tak tutaj się nic nie dzieje, więc... Hi.
No, za łatwe to jest.
Jakby to było dłuższe, to może.
No, za krótki ten tor, zdecydowanie. To powinno być 5 na 5.
Też my jedziemy w tamtą stronę, a tutaj do nas jadą i tak co? <laughs>
No.
Halo, proszę mnie puścić.
O, dzięki. Chyba wynegocjowałaś. <laughs>
Szybciutko, ty mały punciaku. Znaczy panto, przepraszam. Moje małe panto. Ja nawet nie patrzyłam wtedy.
Nie słyszałaś klaksonu?
Nie patrzyłam na ciebie wtedy, już tak będąc szczerze.
<laughs> Nawet na mnie nie spojrzysz? Dobra.
O kurczaczki.
Karma cię zje! <laughs>
O, dzięki!
<laughs>
Ale nie mnie! Dzięki!
To za to niepatrzenie.
Dawaj ją, dawaj ją.
Jedź, jedź, jedź. Nie!
Nie, nie, nie jedź, nie jedź, nie jedź. Nie.
E! No e!
You shall not pass. Gandalf.
Gandalfie!
O, Mija, możesz mnie tak nie wypychać? O, nie.
No e!
Jedź, jedź!
No e!
Zdążę!
Dogonisz ją, dogonisz ją.
Zdążę! Zdążę! Zdążyłam!
Nie, prawie.
Ostatnia sekunda!
Jak sekunda?
Dobrze.
Ostatnia sekunda!
Serio?
Jak w filmie akcji, nie wierzę. <laughs>
Za długi czas jest.
Jak poobijana w ogóle.
Nice.
Ale cię zepchnęło.
Czekaj, albo no jedź.
I to się dopiero zdziać zaczęło.
A teraz będę miał mindfucka. Nie, nie tak.
O Boże.
Teraz to ja mam mindfucka. Dobra.
Przepraszam, co wy tam robicie? Widziałam, że ktoś próbował zaskoczyć, ale...
Nieważne, sam sobie to przejadę.
Nie, nic.
Przejechał!
<laughs>
<laughs> Kim jeżdżę?
Nie!
Ale Ren!
Patrz, tyłem.
To nie ja, to Simon.
Nie, nie wyhamowałem.
No cześć. Tesseract.
Dobra, Rentera Klaudia jedzie, będzie łatwiej.
Chyba tak.
Dobrze.
Znaczy nie wiem, czy łatwiej, ale...
No w sumie, to jest zabójka.
Ja wam dam zaraz łatwiej.
No nie!
Ren, wracaj.
No dobra.
O nie!
Łatwiej.
<laughs>
<laughs> No, powiedziałeś?
Co tam
Siadłem jej na psychę, widzisz.
Paniaku?
mówiłeś? Co tam mówiłeś?
Siadłem jej na psychę.
No to Yoshellę.
Łatwo.
O, żebym poleciała.
Łatwo, S.
S.
Dobra, teraz ja muszę zdobyć gola, ta presja ciąży na mnie.
Dawaj.
Jak nie zdobędę tego gola, to przegraliśmy. <laughs>
No właśnie. Także uważaj tam.
Na szybko chyba trochę, co?
Tak.
O, dobra.
Cześć. Cześć.
Masz łatwo.
Ale że to...
Woohoo!
Czekaj, co?
Woohoo!
Jak to minąłeś?
<laughs> No dobra, jadę bez gazu, no. Jednak chcę się trochę pobawić. To silniejsze ode mnie.
Ren.
To silniejsze ode mnie.
No...
Jedź, Ren, nie baw się.
Ui, tyłem. <laughs>
<laughs> Jak tyłem jedzie.
No ale halo!
Ja im pomogę, co?
<laughs>
Jakie wyśmiał.
A nie mógłbyś tak przypadkiem cofnąć się do swojego tego?
Mógłbym, gdybym miał tyle czasu.
To wiesz co, powiem ci tak.
Pobawilibyśmy się, no.
Następnym razem spróbuj pojechać do swojego.
Dobra, już teraz będzie łatwiej.
A co to mi to da?
Zobaczysz.
Chycło ją, dobra. Chycło ją, koziołkuje, koziołkuje. <laughs> Tak.
A ja na nią czekam.
<laughs>
No e.
Dawaj. Czemu wy jesteście...
No tryhardy.
Ała, ała.
Jeszcze mnie... <laughs> No tryhardy, no.
<laughs> Ja się temu przyglądam w ogóle. Nie wiem, nie wiem.
Nie! Dawaj, Ren.
Masz?
To mnie boli.
Polska gola. <laughs> Do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu.
O, zawracamy już.
Klaudia, zderzak w zderzak.
O, teraz ja.
No tam.
Wszystko zależy ode mnie teraz.
No weź się tam cofnij. No mówię ci, więcej punktów dostaniesz.
<laughs>
Dobra, ja im fory daję.
Jedź!
Oła! Dobra, 3 na 1, mówisz, no dobra.
O, patrz jak leci. Jo!
No i ja.
Pomogę ci, Simon.
Ale czekaj.
Yoshella opuszcza grę?
Co?
No.
Halo? Bo ja tu dalej Saymona trzymam.
Internet już bywa.
Jak ty trzymasz Saymona, jak on właśnie wygrywa?
Ja go trzymam.
Dobra, nie mam pytań.
Trzymam go.
Ja Saymona trzymam, dobra.
O Boże.
U, inny kolorek.
No. Fajnie to wyglądają te ściany, co nie? Taki bardziej kolorowy.
Oh, see.
Dawaj, Klaudia, robimy ich. Inna mapka, u.
Dobra. Jest... O.
Fajnie wygląda, nie? To jest pog.
No, nawet.
Ale że
No.
Ale wykiwanet.
co?
<laughs>
Że co?
Przepraszam.
Musta ci dam. Piu. Ale poleciała.
Dzięki, dzięki.
Shmiya, poczekaj chwilę. Weź na chwilę.
Nie mogę.
Zatrzymaj się na chwilę. Ti.
<laughs>
<coughs>
Nie mogę.
Też ci tak powiem.
Ale mi tak zawsze mówią.
<laughs>
Możesz ze mnie speeda ciągnąć.
Dobra.
Kurde.
No to nie jest nawet wyzwanie, no.
<laughs>
Jeden dżuk, co nie?
Ja się
Nawet dwa.
Każdy wygrywa, no.
zastanawiałem, który ten. No właśnie. Bez sensu na dwóch na dwóch.
No przecież widzisz celownik tam.
No wiem.
Uuu.
Ale to jest za łatwe takim auteczkiem pojechać.
<laughs>
<laughs>
No ja was dwóch tam zabrałam.
Porobieni.
Boczkiem, boczkiem, boczkiem.
Mówisz?
No ale Klaudia mi tunelu nie daje, kurde bele.
No serio? Dobra, wywalił się sam. No, <laughs> no okej.
Bierz go!
To jest za łatwe, ja wam fory daję. O, dzięki za boosta.
Bierz go tam! Łap go! Ale chodź tu!
Ty, bo cię wywalę, REN, z drogi. Tak mnie gonią, lamusy.
Ła! No prawie.
<clears throat> Zajęło mu to najdłużej.
O nie, chyba przekroczyłem. O nie, przekroczyłem.
Czekaj, bo ja zacinam się o ścianę.
I myk tyłem. I myk. Wy tak umiecie?
Hi.
<laughs>
Ja nie umiem się cofać.
<laughs>
No ciężko tym autem się cofie. To jest prawda.
Chodź, REN. Chodź.
Dobrze.
<laughs> Pokażmy im, na co nas stać.
Na wszystko.
Pokaż, pokaż, na co cię stać.
Ho, ho. W GTA.
Ale nie jeden raz.
O kurde, ten co na rampę.
Jak wydrukowani przeze mnie.
No fest.
Dobra, aż nie będę trzymał gazu.
Tylko na to by nikt się nie skupił.
<laughs> Wcale. No ale do przodu.
A przodem wjechał lamus.
Ja mogę i bokiem. <laughs>
Dawaj, Klaudia, oni są easy.
Easy?
Tak. Pub tunel.
To ich zdekoncentruje na pewno.
Na pewno.
S?
Ale że...
S.
Dostałaś! Chodź tu!
Nie.
Czy ja nie mogę w ciebie strzelić niczym?
<laughs>
<laughs>
Wiecie co?
Tak, rób to. Kurde, trochę cię nie.
A masz.
Hi.
360 wam zrobiła przed metą.
No. <laughs> Obrót i wjazd.
Dobra, to zaraz ja wam pokażę.
Nie, to serio, to powinno być na więcej osób. Imo.
No.
No bo to jest na 8 osób maksymalnie.
No. Na 8?
Ciągnij speeda,
No.
A tam myślałem coś w stylu 5 na 5.
ciągnij speeda. Jak widzisz takie dwa paski, to znaczy, że ciągniesz za mnie prędkość.
Ła. Nie mogę się odwrócić.
Nie dobrze chyba, nie? O nie, Ren pomógł.
Jedź sobie.
I ciągnij, ciągnij, ciągnij.
Jedź mi, ja tunel wezmę i...
Ciągnij do przodu.
Kurde, nie dolecę.
Te!
<laughs>
Nie, bo ona tyłem jedzie. No nie.
<laughs>
<laughs>
Ta zniewaga benzyny wymaga.
Widzisz? Też tak potrafię. <laughs>
Zobaczymy, kto się pierwszy pomyli.
No.
Coś mówiłeś?
W sensie tym, że nie dojedzie.
Ja. <laughs> Halo, Shmiya? Chcesz się potentegować?
Ale ładnie tyłem wjechałem to.
O, jednak nie.
O, jednak nie.
Ja dwa razy tyłem wjechałem.
Chodź.
Więc luź.
Mhm.
Chodź, chodź. Chodź, mini Renik.
Mini renik. <laughs>
To jest jak gra w piłkę nożną. Takie zablokowanie takiej osoby to jest jak strzelenie gola.
Tu jest, bierz go!
<laughs> Ten coś się rozwalił.
Ty, jak cyrkowy człowiek armata.
No halo, Śmika, kurde.
Ja...
Weź ich tyłem
Trochę mnie obróciłaś.
Co tam wjeżdżanie tyłem było jakieś?
wiedź, tyłem wiedź, tyłem wiedź, tyłem wiedź. O, i wjechał, jeszcze Shmiya wróciła.
<laughs>
<laughs>
2-2.
Ale wykręciłem salto nad Saymonem. <laughs> I jeszcze wylądowałem.
No.
O, nagła śmierć, co jest?
O kurde ty.
<laughs>
Wygrywa gracz, który pierwszy.
Co jest?
Dawaj, tunel łap. Jedź, jedź, jedź.
Musisz zatrzymać ją.
Po prostu jedź teraz za mną.
Jedź.
<laughs>
Jedziesz.
Jestem.
O nie.
Yeah!
Tunele chamskie.
Wytraciliście prędkość, to dlatego.
Somebody.
Told me, nie pamiętam tekstu.
<laughs>
Na, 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 na. <laughs> Także to by chyba było wszystko w tym odcineczku. Także dziękujemy za oglądanie.
Mhm. Kiss.
<laughs> Dziękujemy za oglądanie i mam nadzieję do następnego. Papatki!
Nara.
<laughs>